Cześć, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witam na kanale Świat Linuksa. Tak, ósmy dzień był najpiękniejszym dniem w historii stworzenia. Musiałem, musiałem. Słuchajcie, kochani. Po pierwsze chciałem podziękować bardzo panu Tomkowi zza Wielkiej Wody z USA, tak. Podesłał mi ogromną paczkę. Doszły trzy koszulki, zarąbiste trzy linuxowe koszuleczki. Dostałem również od niego Seagate Personal Cloud, taki dysk, można powiedzieć, chmurę domową, tak, za co bardzo, bardzo, bardzo mu dziękuję. Bardzo się to normalnie fantastycznie przyda. Poza tym tona naklejek, chyba 60 albo 70 naklejek przyszło, fantastycznych. Po prostu wielkie dzięki. Dobra, koniec prywaty, tak. Słuchajcie, dzisiaj mam dla was ciekawą dystrybucję, polską dystrybucję. Pan bodajże Tomasz Konojacki, jeżeli dobrze mówię. Przepraszam, jak pomyliłem. Słuchajcie, wydał wersję 38 swojej własnej dystrybucji 4M Linux. Jest to minimalistyczna dystrybucja Linuxa oparta o pulpit JWM. Można ją uruchamiać z live, można zainstalować na dysku twardym. Dystrybucja jest całkowicie niezależna, nie oparta na żadnym głównym nurcie linuxowym, powiem to tak. Przejrzymy go sobie oczywiście na komputerze Ryzen 1600X, 8 GB RAMu, SSD, bla bla bla, takie rzeczy, tak? Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. Dystrybucja jest dość nietypowa, ale wielu osobom może się przydać z wielu względów. Więcej, tak jak powiedziałem, będzie za chwileczkę w filmie. Jak mówiłem, konfigurację macie tutaj przed sobą, mniej więcej już nie będę tłumaczył co i jak, po co, komu. Zawsze można sobie film zatrzymać, tak? Ładujemy sobie system, ten system można odpalić albo z Live USB, z CD-ROMu ewentualnie, tak, nie ma, znaczy z DVD-ROMu można go sobie odpalić, nie ma problemu. Ja go zainstalowałem na dysku twardym po prostu, bo tak lubię, bo tak po prostu lubię. Odpalamy, popatrzcie jak to wygląda. Startówka bardzo podobna do Slackware, ale to nie jest oparte na Slackware, nie, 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 po prostu jest identyczny system inicjujący zastosowany. Init bodajże, init, chyba init. Słuchajcie, jeden problem, który tutaj ja mam niestety, kiedyś mi się udało z nim zrobić, w tej chwili już nie daję rady, powiem to tak. Chodzi o rozdzielczość. Ja mam tutaj, tak jak wiecie, przechwytywany przez graber Elgato, tak. Ale pomiędzy komputerem a Elgato jest tak zwany switch HDMI. Tani, beznadziejny switch HDMI, który nie ma tak zwanego EDID-a. No i przez to niektóre dystrybucje nie wykrywają pełnej rozdzielczości oferowaną przez graber, ona ma 4K nawet, tak. No i niestety w przypadku tej distro mam rozdzielczość 1024 na 768. Nie jestem w stanie tego zmienić, nie wiem, po prostu nie potrafię, nie da się. Będziecie musieli z taką rozdzielczością tutaj wytrzymać. Być może jest to też kwestia tego, że nie ma tutaj sterowników Nvidia, dlatego nie ma po prostu lepszych rozdzielczości.
Dobra, słuchajcie, tak to mniej więcej wszystko nam tutaj wygląda. Tutaj mamy ikonki, pełne informacje, jak to wygląda. Uruchomienie, procesor jak nam sobie tutaj pracuje, częstotliwość zużycia RAMu. No to zużycie RAMu to powiedzmy plus minus, no ale dobra. System plików jak wygląda, użycie sieci, co zużywa proca tutaj też. Świetnie zrobione, ładnie to zrobione. Przede wszystkim plusami tej dystrybucji są tapety. Naprawdę piękne tapetki tutaj gościu zawsze stosuje, bomba. Home, dostęp do domowego katalogu to za chwilkę. Tutaj mamy włączanie, włączanie ikon pulpitu. Tak w ogóle zastosowana tutaj jest, ja włączyłem sobie funkcję akceleracji, znaczy akceleracji, dodatkowych efektów, tak. Dlatego to wszystko jest tak ładnie, przemija się, są animacje i tak dalej, tak. No, dobra, popatrzmy sobie tak. Terminal oczywiście, edytor tekstu, wszystko mamy fajnie pod ręką do zrobione na styl macOSa, bym powiedział, tak. Ale naprawdę myślę, że tutaj jest rzecz w porządku. Włączyłem sobie ikonki pulpitu, jak widać one się normalnie tu pokazują, możemy sobie tworzyć nowe różne dziwne rzeczy. To jest pulpit JWM, można go konfigurować, jest tutaj wiele konfiguracji również zrobionych, wyglądów, tak, własnoręcznych, więc każdy znajdzie coś de facto dla siebie. Ja to wyłączę, no bo wiadomo, niska rozdzielczość, żeby było trochę więcej coś tu widać. Słuchajcie, jedna rzecz bardzo ważna. Prawy przycisk myszki nie robi tutaj nic. Klikamy sobie tutaj lewym na pulpicie. To jest tak dziwnie zrobione, no trzeba się ewentualnie przyzwyczaić do tego tematu. Tak menu wygląda. Menu możemy dostać sobie również tutaj. Natomiast tutaj jedźmy sobie po kolei. Zasłaniam kalendarz, oczywiście nic tu wielkiego nie ma. Ach, to przyzwyczajenie do klikania. Menedżer połączeń jak najbardziej tutaj jest. Też zasłaniam oczywiście, sorry, wybaczcie. Mikser i tak dalej, wszystko nam sobie tutaj działa, jest ok. Karty są wykryte, więc spoko. Zwróćcie uwagę na to, jak to ładnie chodzi. To naprawdę pracuje sobie bardzo szybko. Tutaj mamy taki fajny podręczny kalendarz, zadania, notatki przy okazji możemy sobie robić. To jest naprawdę bardzo dość wygodna rzecz. Pasek na dole, dwa pulpity tymczasowo. Możemy dodać sobie oczywiście jak najbardziej więcej. Skróty, które tutaj mamy, volume. Tutaj mamy do urządzeń, podłączanie, montowanie, znaczy montowanie, odłączanie urządzeń, tak. Tutaj do USB-ków, proszę bardzo, pokazywanie pulpitu. Menu, samo menu wygląda w ten sposób, jest bardzo proste. JWM, jak widzicie, jest ok. Programów tutaj jest mnóstwo. Zaraz się odezwą pewnie ludzie, że o Jezu, jakie to jest bloated, bloated, zawalone, o Jezu, po co to komu?
Zawsze możesz Archa sobie zainstalować samemu, ale zwróć uwagę, ile gościu włożył w to pracy i ile rzeczy jest tutaj bardzo przydatnych, bo tak jak mówię, bierzesz sobie tego pendrive'a, nagrywasz na przykład, idziesz gdziekolwiek, nie wiem, do kogoś innego, ktoś ma problem z kompem, wsadzasz takiego pendrive'a, masz Linuxa, masz dużo programów, możesz ściągnąć torrenta, Tora, nie wiem, inne dziwne rzeczy, postawić jakiś serwerek. Są tutaj programy do ogarniania problemów w Linuxie, do różnego rodzaju testów, zaraz wam się to postaram pokazać. Dlatego tych programów jest tutaj sporo, tak? No tak to po prostu nam de facto wygląda. I ładnie się to zachowuje, naprawdę jest to szybkie, przyjemne animacje. Ok, internet, mamy tutaj NetSurfa, mamy tutaj do Tora, możemy sobie włączać, wyłączać Tora, jakieś programy pobierające, jest Amule nawet. <laughs> Nawet Amule ze starych dobrych czasów. Z ofisowych rzeczy AbiWord, Gnumeric, jak widać tutaj podstawowe jest kilka takich rzeczy, kalendarz, sticky notes. Dla tak zwanych nerdów jest V, MG, Nano, nie wiedziałem, że Nano jest dla nerdów, MCEdit, Hunspell, takie edytorki konsolowe, tak. Maintenance, czyli tutaj mamy zabawę do backupu, robienia backupu automatycznego albo manualnego, odzyskiwania, testowania dysków, to się może przydać, do czyszczenia dysków również taka opcja jest. Do obsługi plików, jak najbardziej parę programów, do partycji. Ja używam Gparted, bo go po prostu lubię, jest przyjemny. Monitoring wszelkiego rodzaju można sobie tutaj ogarnąć, gdyby problemy jakieś były na danym komputerze, na przykład z siecią, tak? No to dzięki temu, tym narzędziom, którymś z tych możemy sobie to posprawdzać. Jest antywirus tutaj linuxowski, więc bomba naprawdę. DMI Decode to jest do informacji biosowych. Multimedia, proszę bardzo, ładnie kategoriami nam to jest zrobione. Let's Play, celuloid, MPG, odtwarzacze i tak dalej do YouTube'a też również jest, bo to można odpalić na dość starym kompie. Co prawda jest to wersja wyłącznie 64 bity, jednakże wersję poniżej 34 chyba można odpalać na 32-bitowych komputerach jeszcze tak. Powyżej już, z tego co wiem, nie. Możemy sobie do robienia kopii zapasowych własnych CD używać. Oczywiście miksery są tutaj dostępne. Obsługa kamer internet, znaczy kamer, skanera przy okazji, czytnika kodów kreskowych, więc spoko. Tak zwany mini serwer to jest bardzo ciekawe menu, dlatego że możemy sobie tutaj jednym kliknięciem odpalić serwery www, DNS-a, jakie tam jeszcze były, FTP, proszę bardzo, praktycznie to wszystko, tak? Ewentualnie zrobić to ręcznie jak najbardziej.
Więc po prostu naprawdę jest to bardzo, bardzo rzecz przydatna. Jest IRC, tak, SSH, podstawowe rzeczy, obsługa LVM-a, SQL-a, więc naprawdę fajnie to wszystko nam tutaj wygląda. Jest oczywiście firewall, jest LAMP, czyli na Nginxie chyba, tak? Oparte, tak? Czy na Apache'u? Linux, Apache, nie pamiętam już, jak to było, sorry, wybaczcie mi, po prostu już tego nie kojarzę. Ale takie serwerki możemy sobie tutaj odpalić. Tak w ogóle tutaj 4M oznacza, skrót 4M tego Linuxa oznacza Maintenance, Multimedia, Miniserver i Mystery, tak? To jest 4M, 4 razy M. Słuchajcie, Mystery. Tu się zaczyna wesoło, ponieważ mamy tutaj wybór gierek, ogólnie możemy sobie pograć w gierki Linuxowe jak najbardziej. Są również tutaj emulatory, jest DOSBox, proszę bardzo, jest tutaj między innymi Wolfenstein 3D, jest tutaj Doom Heretic, musimy sobie pościągać oczywiście, albo mieć własne tak zwane wady tych gier, tak. To wszystko można sobie tutaj bez problemu większego de facto. Fajnie, fajnie to jest zrobione, naprawdę rzecz przyjemna. Extension, jak widzicie, mamy tu również LibreOffice'a, mamy Gimpa, Inkscape'a, GUIVima chyba, tak? NeoVima, GUIVima, pluginy, dodatki. Mamy tutaj również inne programy, proszę bardzo, Mozilla, Firefox, SeaMonkey. Odpalmy sobie Firefoxa, zobaczymy, co to jest. Aha, tu się ściąga, przepraszam bardzo, to nie jest zainstalowane w Extensions, czyli w Extensions programy sobie ściągamy dopiero po zainstalowaniu systemu na dysk, tak? Tego standardowo nie ma. Przepraszam za pomyłkę, czasami mi się tutaj zdarza. Jak widzicie, musimy klepać w konsoli. Nie ma tutaj w ogóle menedżera pakietów. To pewnie niektórzy o tym wiedzą. Nie ma, po prostu nie istnieje. To, co jest tutaj, to mamy dostępne. Resztę możemy zbudować sobie z kodu źródłowego, tak. Jest taka opcja, powiem tak. Double Commandery, VirtualBoxy, to wszystko jest do ściągnięcia. Java, proszę bardzo, też parę rzeczy tutaj jest. Quake na Javie, Electrum, Bitcoiny, Litecoiny, pewnie to są jakieś portfele albo coś. Gamepaki, proszę bardzo. Jest tych giereczek tutaj troszeczkę do pościągania, możemy się nieźle na tych linuxowych rzeczach de facto pobawić, tak. Fajnie to chodzi, powiem wam, że spoko. No, brakuje mi tu trochę paru programów. Nie mam INXI, nie mam NeoFetcha, nie mam sterowników do NVIDII. No pewnie by się to dało skompilować jakoś albo coś, ale to już rzeźba masakrystyczna, tak. No ale to chyba nie jest distro do takich rzeczy, powiem to w ten sposób. Co do rozdzielczości monitora, słuchajcie, to o czym mówiłem. To jest koniec. Ja tutaj próbowałem dodać przez Xrandr wyższą rozdziałkę, nie działa. Po prostu ja tego nie umiem zrobić, nie jestem jakimś mega zaawansowanym użytkownikiem. Trzeba nad tym posiedzieć, no a tak jak mówię, no właśnie. Jak ktoś chce, na pewno może sobie odpalić to distro i po prostu poćwiczyć zrobienie tego. Bo to jest fajna rzecz, to jest do testów, tak? Żeby czegoś nowego się o pingwinie po prostu nauczyć. Skanowanie Wi-Fi, troubleshooting Bluetooth, udostępnianie połączenia internetowego jest, lokale. Tutaj mamy jakieś inne rzeczy. Development, czyli programy, gdzie można sobie ściągnąć rzeczy do kompilacji. To jest nam potrzebne, tak? Klikacie i on wtedy pościąga wszystko, co będzie wam potrzebne do kompilacji. Klikamy sobie, sorry za te problemy, ale to niestety myszka mi siada. Druga myszka jest na wykończeniu, po prostu będę musiał chyba zamienić jakąś tą, bo już jej się poszło na spacer, tak? I tak mniej więcej, słuchajcie, się nam to tutaj de facto zachowuje. Fajnie, przyjemnie. Tapetki sobie zobaczmy, jak to wygląda. Popatrzcie, jak ładnie zrobiony jest ten wygląd tapetek. Tu się chyba gdzieś przesuwa. No ja mam problemy tutaj z kartą grafiki. Jakaś tapetka nam się następna włączyła. Maintenance, zobaczmy jeszcze raz, settings. Aj, zakręciłem się troszeczkę, nieważne. OpenGL możemy sobie wziąć, przetestować, oglądnąć. To były te tapetki, tu jest Compton, czyli jakieś tam animacje różnego rodzaju też można sobie powłączać. Teraz je wyłączyłem akurat. Jakby system troszeczkę nam tutaj przyspieszył. To jest mocny komputer, tak? Ogólnie to jest bardzo mocny komputer. Ale na stary sprzęt myślę, że naprawdę fajne distro. Coś koło, powiedzmy, Puppy Linuxa, tak? Tudzież czego tam jeszcze? No Antix jest bardziej rozbudowany, Antix jest na Debianie, tak? Więc to jest trochę inna liga, ale Puppy Linux myślę, że spokojnie może sobie tutaj stać, powiedzmy, koło 4M Linuxa jako dwie fajne wybory, tak? No jest to polski system, wspieracie ewentualnie polskiego tutaj dewelopera, tak? Co jest naprawdę dużym, dużym, że tak powiem, plusem. Słuchajcie, tak to się mniej więcej prezentuje. Ja też chcę może sobie to zawsze ściągnąć bezpłatnie, oczywiście jest możliwość tam ewentualnie wspomożenia tego autora, jak najbardziej taka opcja jest, to zalecam, bo gość robi zarąbistą robotę od wielu lat. Naprawdę warto to docenić. Jeden z niewielu deweloperów polskich, którzy ogarniają Linuxy w ten sposób, tak? Którzy robią coś tutaj po polskiemu, powiem tak.
W każdym razie tak to nam tutaj, słuchajcie, wygląda. Dobra, to jest 4M Linux, nie będę wam dużo czasu tutaj zajmował. Ja też chcę, tak jak mówię, pobrać, pouczyć się, pobawić się, tam pogadać ewentualnie z panem Zbyszkiem. Mam nadzieję, że znowu nie przekręciłem tego imienia, bardzo pana przepraszam jak coś. Nie wiem, czy pan ogląda, czy nie. W każdym razie fajne distro, tylko no moim zdaniem do poprawki jest to, że rozdzielczość jest tragiczna i przydałoby się zrobić to, żeby działało, po prostu żeby to chodziło normalnie out of the box. Dla takich lamerów powiedzmy jak ja, tak, żeby nie narzekali w filmach, że rozdzielczość kiepska i w ogóle. Bo distro jest ok, naprawdę do specyficznych rzeczy distro znajdzie swoje tutaj zastosowanie. Tak jak mówię, sorry jeszcze raz za tą myszkę, zaraz ją chyba wyrzucę przez okno albo kotom dam. W każdym razie ten teges tam teges. Tyle. <laughs> Trzymajcie się ciepło. Dzięki za wszelkie teges albo teges, nie wiadomo co tam jeszcze, wsparcie, cokolwiek robicie i tak dalej. I co, trzymajcie się cieplutko. Do następnego, Świat Linuksa pozdrawia. Cześć.